Cześć, hej, witam Was bardzo serdecznie, witam Was na kolejnym miksie zdrapkowym. No i dzisiaj drapiemy sobie zdrapeczki za 50 zł. Mam nadzieję, że troszkę lepiej nam pójdzie niż ostatni miks, <laughs> bo szału nie ma ostatnim czasem, także zobaczymy. Na dzisiejszy draping debiutują takie zdrapeczki jak 500 tysięcy złotych w banku, mega pensja Big 777, dwa razy owocowa eksplozja, dwa razy Wingo. Jeszcze nigdy nie drapałem w miksach zdrapkowych, w ogóle nigdy nie drapałem, tak co ja mówię. W ogóle nie drapałem jeszcze Wingo zdrapeczki, Lucky 7, Szalone 20, Szybkie 50 oraz pensja. Dzisiejszy odcineczek będzie troszkę przyspieszony. Nie chcę, żeby to trwało nie wiadomo ile czasu, bo wiecie, owocowa eksplozja na pewno długo czasu mi zejdzie. Wingo podejrzewam, że też, bo pierwszy raz to drapię i tam to jest jakieś pogmatwane. <laughs> A, no i zapomniałbym. W dzisiejszym miksie jest ze mną moneta, którą dostałem od zadrapanych, czyli od Klaudii i Adama. Oni wcześniej to dostali od Mary, także moneta szczęścia jest przekazywana z rąk do rąk, ale oczywiście nie dostałem jej w żadnej paczce, tylko osobiście od nich dostałem jako taki prezent. Także ja jak się z kimś, z kolejnym z drapiących osób na YouTubie spotkam, to na pewno ją przekażę, żeby dalej tam dryfowała po tym internecie. No i też jest drapak od Michała. Kto by był zainteresowany takim drapakiem, ja z miłą chęcią Wam dam link do aukcji. Można taki drapak sobie nabyć. Serdecznie Wam go polecam, bo jest naprawdę bardzo fajny, jeśli chodzi o drapanie zdrapek. Na pewno o wiele po prostu szybciej sobie drapiemy te zdrapeczki. No i nie ma z nim takich trudności jak czasami z monetami czy z jakimiś innymi tam drapakami. Także mówię Wam, solidny produkt, stal nierdzewna, ręcznie wykonana, także solidna rzecz. Ok, draping zapowiedziałem, troszkę się zagadałem. Już więcej nie mówię, wybaczcie. Drapiemy, pensja na pierwszy ogień idzie. Przybliżymy, cyk. No i zaczynamy. A, trzymajcie za mnie kciuki, zapomniałbym. <laughs> Dobra. Nasze wygrywające liczby to 33 oraz 26. Ok, także szukamy. 31, 32, 17, 13, 3 oraz 25. No niestety, wszystko obok. Także pierwsza zdrapeczka idzie do śmietnika. <laughs> Ok, drapiemy bonus, szybkie 50, ale niestety jest sztabka. Dobra, szukamy. Może w szybkim 50 coś uda nam się wypolować. 4 zł, 50 tysięcy, 50 tysięcy. O kurna, jakbym to trafił, to szaleństwo.
50, 504. Szukamy dalej 2, 50 i 100. Także zdrapeczka jest też pusta. Także ląduje w śmietniku. Ok. Szalone 20. No zaszalej szalone. Dawaj mi tu dwie dychy. <laughs> Dobra. Auto, worek, skrzynia, samolot, banknot, monety, portfel oraz łódka. Także zdrapeczka też jest niestety pusta. Kolejna do kosza. Drapiemy sobie kolejną zdrapeczkę. Jest to Lucky 7. A tu jest księżyc, także nie ma podkowy, także jest tutaj pusto w bonusie. Może tutaj coś znajdziemy. Nasze wygrywające liczby to 12 oraz 21, 24, 19, 14, 28, także tutaj pusto w tej linii, 18, 23, 11 oraz 22. Kolejna zdrapeczka niestety jest pusta, jak widzicie. No i dobra, zaczynamy ze zdrapeczką Wingo i na pewno ten moment będę Wam przyspieszał, bo pierwszy raz ją drapię. No i z tego co widziałem jest czasochłonna. Tak, dobra, zaczynamy. Także jak widzicie, pierwsza zdrapeczka Wingo jest pusta. Lecimy od razu z kolejną.
W tej zdrapeczce mamy 3 zł. Tak jest, literki kontrolne też to potwierdzają. Z, Z, Z. No i jedna linia. Ok, także zdrapeczka trafia do wygranych. Miło. No i dobra, przechodzimy do owocowej eksplozji. No i tak samo przyspieszam, bo to by było za długie. Dobra, już jesteśmy po drapaniu, ale jak widzicie, niestety zabrakło nam troszkę szczęścia. No i literki kontrolne też to potwierdzają, także pusta owocowa eksplozja. Przechodzimy do drugiej, no i przyspieszamy.
Big O
Ok, także jesteśmy też po owocowej eksplozji, zdrapeczka numer 2. No i niestety też nie udało nam się znaleźć jakiejś wygranej. <laughs> Ok, szukamy dalej. Teraz przechodzimy do zdrapeczek po 10 zł. Odrobinę oddalimy. Big 777 idzie na ogień. No i szukamy. Siódemeczki oczywiście.
Gra numer 3, safe, banknot złoto, serce, arbuz, bank, bank, dzwon, jabłko, jabłko, safe, cytryna, korona, koniczyna, arbuz, cytryna, monety, pik, wiśnia, worek, banany, serce, korona, truskawka, złoto, garnek, diament, pik, dzwon, pierścień, worek, pomarańcza, ananas, truskawka, koniczyna, no i diament. Także zdrapeczka Big 777 jest też pusta. Powiem Wam szczerze, że bilans się przedstawia na razie bardzo słabo. Zobaczymy, czy te dwie zdrapeczki jeszcze coś wybronią. <laughs> Także czekamy. Mega pensja. Wygrywające liczby to 19, 49, 32, 6 oraz 11. No i szukamy. 1, mega pensja, 17, 38, 33, 34, 36, 44, 13, 23. Także kolejny rządek mamy niestety pusty. 28, 2, 12, 9, 47. Kolejny rządek pusty. No i ostatni 4, 48, 18, 29 oraz 15. No dobrze, także mega pensja też niestety się na nas obraziła dzisiaj. Jedyna szansa i nadzieja jest 500 000 zł w banku. Także drapiemy sobie i szukamy. 28, 21, 36, 16 oraz 31 są to nasze wygrywające liczby. No i dobra, także szukamy. 7, 19, 5, 33, 17. Także pierwszy rządek jest pusty. 30, 29, 22, 14, 39, 26, 25, 40, 9, 34. No i ostatnia nadzieja.
Gdzie tu jest ta zdrapeczka? O, 23, 11, 27, 3 oraz 37. Także tak jak widzicie, moi drodzy, ostatnio coś te zdrapki się na mnie <laughs> obraziły. Wygraliśmy dzisiaj tylko w jednej zdrapeczce 3 zł 47 na minusie. <laughs> Nie będę tego komentował. Mimo wszystko mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, także koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, by być na bieżąco z moimi kolejnymi zdrapkowymi odcinkami. Może w następnych odcinkach będzie szło mi lepiej, kto to wie, zobaczymy. Ja traktuję to jako zabawę, także to jest jako taki, mówię, dodatek, coś chcę nagrać i tyle. Także hej, cześć i widzimy się w kolejnych odcinkach.